Aston Martin Rapide pierwszej generacji. Aston Martin Rapide pierwszej generacji został zaprojektowany przez zespół projektantów pod kierownictwem dyrektora do spraw projektowania pana Marka Reichmana. Pojazd został zaprezentowany po raz pierwszy na targach motoryzacyjnych w Paryżu we wrześniu 2010 roku. Pod maską tego modelu jest silnik V12 o pojemności 5,9 litra, który generuje moc 470 koni mechanicznych. Ciekawostką jest, że Aston Martin Rapide pierwszej generacji posiada 4 drzwi, co sprawia, że jest to jeden z nielicznych sportowych modeli, gdzie łatwo można pomieścić czterech pasażerów, jednocześnie cieszyć się dynamiczną jazdą. Do produkcji nadwozia użyto lekkich materiałów, takich jak aluminium i włókno węglowe, co przyczyniło się do redukcji masy pojazdu. Aston Martin Rapide pierwszej generacji pojawił się m.in. w filmie The Hangover Part 3, a także w Kingsman Tajne Służby. Nazwa Rapide wywodzi się z włoskiego słowa rapido, które oznacza szybki lub szybko. Nazwa ta doskonale oddaje charakter tej luksusowej limuzyny, która zapewnia dynamiczne osiągi i sportowy styl jazdy.